Za pomocą komunikatora internetowego rozmawiamy z wolontariuszką panią Beatą Golińską. Cześć Beata.
Cześć.
Chciałem zapytać, jak wasze działania, działania Korony Jaworzno w tych ostatnich dniach się prezentują, co robicie?
Generalnie na chwilę obecną mamy bardzo dużo pracy. Tak naprawdę wszystkie projekty dopinamy na ostatni guzik. Zainteresowanie naszą pomocą jest ogromne, dlatego no, nie możemy narzekać na nudę.
To jest w ogóle taka akcja spontaniczna ludzi, którzy zebrali się w tej grupie Korona Jaworzno. Co możesz o nich powiedzieć?
Tak, to prawda. Grupa jest spontaniczna, bo tak naprawdę szeregi zasilają mieszkańcy miasta. Część z nas trafiła dlatego, że sama chciała, część po prostu została, powiedzmy, zwerbowana. Fajne w tej grupie jest to, że tak naprawdę my jesteśmy z różnych środowisk, mamy różne poglądy, ale w ogóle na to nie patrzymy, bo połączyła nas jedna idea, czyli niesienie pomocy, a w obecnych czasach, które tak naprawdę wywróciły życie do góry nogami wszystkich, nie tylko nasze, ta pomoc jest niesamowicie potrzebna i okazuje się, że mamy taki moment, żeby na chwilę się zatrzymać i spojrzeć na to, co tak naprawdę jest ważne, czyli człowieczeństwo, a my staramy się po prostu pokazać, w jaki sposób można pomagać i przede wszystkim, że warto to robić, no bo jeśli nie teraz, to kiedy?
Pomagacie w różnych zakresach, bo wiem, że to są posiłki, które są wydawane tym osobom najbardziej potrzebującym. To jest chyba taki najbardziej logistycznie trudny, trudny element.
To znaczy tak, muszę powiedzieć, że grupa wolontariuszy, która zajmuje się akurat tym projektem, jak dostarczanie posiłków dla osób potrzebujących, jest niesamowicie zaangażowana i jest jedną z tych grup, która tak naprawdę musi poświęcać temu jak najwięcej czasu. Początkowo było tak, że był to projekt skierowany dla osób bezdomnych. Natomiast w chwili obecnej okazuje się, że korzystają z tej pomocy również osoby takie zwyczajne, które na co dzień, powiedzmy, mają gdzie mieszkać, natomiast sytuacja obecna, czyli na przykład, nie wiem, stracenie pracy czy jakiegokolwiek dochodu, zmusiła ich do tego, żeby z tej pomocy skorzystać. My się cieszymy, ponieważ uważamy, że o taką pomoc nie trzeba się, żeby, żeby, żeby prosić o pomoc nie trzeba się wstydzić. To nie jest wstyd, to jest po prostu super.
Pani Beato, ale jest też taka ciekawa inicjatywa, że chcecie też zbierać to pożywienie, te produkty, które już, nie wiem, kończy im się data ważności. Dużo osób kupiło bardzo dużo tych spożywczych, zrobiło dużo tych spożywczych zapasów.
Teraz wyrzucają czasami to do kosza. Można z tym zrobić coś innego. Co wy proponujecie?
To nasza propozycja jest taka, że my odbieramy te rzeczy, które gdzieś tam bazują, jest ich za dużo na półkach w domach. Odbieramy oczywiście w sposób bezpieczny zarówno dla osoby, która nam przekazuje, jak i dla wolontariusza, bo to bezpieczeństwo jest przede wszystkim najważniejsze, no bo jeżeli o nie nie zadbamy, no to nie będziemy w stanie później pomagać. I później ta żywność jeszcze tego samego dnia, bo to jest bardzo istotne, tak? Bo jeżeli mówimy o dacie przydatności, to tutaj czas jest bardzo ważny. Ta żywność trafia do osób, które jej po prostu nie mają.
Na początku ta wasza obecność na pewno szokowała, że pokazywaliście się w maskach, w kombinezonach na ulicach. Teraz już ludzie przywykli do tego, do tego widoku. Jak w ogóle was odbierają?
No muszę powiedzieć, że większość mieszkańców i osób, którym pomagamy, odbierają nas w sposób po prostu cudowny. Widać, że ta pomoc jest im bardzo potrzebna. Muszę przyznać, że tak naprawdę na co dzień spotykamy się z tak ogromnym cierpieniem, o którym do tej pory tak naprawdę mogliśmy nie mieć pojęcia. Także dla nas to też jest ogromna lekcja. To są osoby, które to, to nie są tylko seniorzy, którym robimy zakupy, bo z wiadomych przyczyn nie mogą wyjść z domu, ale często są to osoby, które jeżdżą na wózkach inwalidzkich, które nie mają w domu ogrzewania i które tak naprawdę cały pokład nadziei tutaj kotwiczą w naszych osobach, nas jako wolontariuszy.
Te ich reakcje no, na pewno są bardzo takie też emocjonalne dla was. To też niesie dużo, dużo emocji?
Tak, te, y, myślę, że to jest takie obopólne, bo y, z jednej strony my pomagamy, natomiast y, to cierpienie, z którym się spotykamy, sprawia, że nasze serca pękają, ale daje nam to dodatkowe, dodatkowego kopa do działania i staramy się robić to wszystko jeszcze na dwieście procent.
Dziękuję bardzo za rozmowę i życzę tego, żeby dużo wytrwałości w tych wszystkich działaniach dla was, żeby starczyło wam po prostu siły, bo tak jak się zapowiada, chyba ta sytuacja będzie trwała jeszcze na pewno kilka tygodni.
Dokładnie. Ja ze swojej strony serdecznie zapraszam, jeżeli ktoś chce się przyłączyć, wesprzeć nasze szeregi, no to nie widzimy problemu.
Dziękuję, do widzenia.
Do widzenia.